Cześć, witam w kolejnym odcinku. Ten odcinek to pierwszy odcinek serii, którą będę zaczynał. Nazywa się ona Poradnik do Kendamy. Powiem Wam, czy opłaca się ją kupić i jakie ma zalety, jakie ma wady. Więc zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, jaką możecie zauważyć w kendamie niepokojącą, jest dziura w piłeczce. Nie jest ona wcale zła, ponieważ służy ona do robienia spajka na kendamie. Spike to taki trik wrzucania piłeczki na mały patyczek. Kolejna rzecz na kendamie to dwie części mniejsze, na które można wrzucać piłeczkę. To dwa najprostsze triki. Jedna z tych części jest mniejsza, a jedna jest troszeczkę większa. Jest tylna część kendamy. Teraz przejdę do zalet i wad naszej zabawki. Jeśli kupujesz kendamę, musisz pamiętać o tym, żeby nie rozczarować się, że sznurek będzie za krótki. Ten sznurek jest akurat na długiej, jest to długi sznurek i nim można robić naprawdę fajne triki. Kolejna rzecz, kolejna wada, którą możecie zauważyć przy zakupie, to że górna część będzie wypadała z mniejszych części. Bo jeśli widzicie, to ta część jest wsunięta. Ta część jest wsunięta po patyczku. Jeśli wypadnie z patyczka, to musi być bardzo, bardzo, bardzo ciężko z powrotem ją włożyć. A nawet jak włożysz, to cały czas spada i można powiedzieć, że kendama została zepsuta. Jeśli chodzi o zalety, kendamy są bardzo ciekawymi zabawkami. Można wrzucać piłeczkę tu, można wrzucać ją w te miejsce, można ją wrzucać tutaj, można ją wrzucać na tylną część.
Więc ma bardzo dużo możliwości. Jeśli nauczysz się tych podstawowych rzeczy, to możesz już przechodzić do trudniejszych, które będę pokazywał w mojej właśnie serii Poradnik do Kendamy. Dziękuję za oglądalność, ja polecam. Zwróćcie uwagę na wady, które wymieniłem i powodzenia. Mam nadzieję, że zdobędziecie Kendamę na następne odcinki ze mną. Na razie, cześć.